Tak jak Państwo doskonale się domyślacie, realizuje swoje cele strategiczne w zakresie tworzenia nowych kierunków kształcenia, czy też wdrażania projektów badawczo-wdrożeniowych, czy chociażby też inwestycji. W ostatnim czasie, tak jak Państwo doskonale wiecie, udało nam się uruchomić nowe kierunki kształcenia. Myślę tu o prawie, które w ostatnim czasie uzyskało bardzo dobre wyniki w ewaluacji kategorię A. Ale i też nasza uczelnia od dwóch lat prowadziła intensywne prace w zakresie możliwości pozyskania nieruchomości na rzecz budowy stacji badawczo-dydaktycznej, której dodam nasza uczelnia nie posiada. Po dwóch latach pracy przy wsparciu i życzliwości Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, naszego Ministerstwa Edukacji i Nauki oraz Rolnictwa i Rozwoju Obszarów Wiejskich udało nam się pozyskać dwie takie nieruchomości. W pierwszym etapie trzyhektarową nieruchomość zabudowaną oraz nieruchomość leśną i rolną o powierzchni około, w sumie łącznej powierzchni około pięćdziesięciu hektarów. Na dzień dzisiejszy trwają tam prace przygotowawcze i tak gdyby wstępne uruchomienie funkcjonowania tej stacji, ale też równocześnie złożyliśmy dokumentację i projekty, również wizualizację, którą tutaj Państwo widzicie, dokumentację techniczną, kosztorys i równolegle wystąpiliśmy z naszym pomysłem o możliwość pozyskania środków finansowych do różnych instytucji, między innymi do, zgłosiliśmy ten pomysł i możliwość realizacji tego celu do Kancelarii Premiera. Celem stacji jest oczywiście szeroka działalność naszej społeczności akademickiej pod kątem działalności dydaktycznej, możliwość realizacji praktyk, realizacji projektów badawczo-wdrożeniowych, ale i też realizacja działań w zakresie komercjalizacji naszej działalności naukowej, jak i też działań komercyjnych na terenie gminy Grzmiąca, powiat szczecinecki, przepiękny obszar Pojezierza Drawskiego. Również środki inwestycyjne, o których powie pan poseł, chcielibyśmy zrealizować na rzecz rozwoju nowych instytutów, nowych kierunków, o których wspomniałem, między innymi kierunku prawa, ale i też innych bieżących inwestycji, chociażby zagospodarowanie placu tutaj na tym obiekcie na ulicy Westerplatte. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że uda nam się zrealizować nasze cele oraz realizacja naszego głównego, nadrzędnego celu, jakim jest dążenie do uniwersytetu. Dziękuję bardzo.
Po raz kolejny w tym gmachu, zresztą też niedawno otwartym Akademii Pomorskiej w Słupsku mamy możliwość ogłoszenia z panem rektorem kolejnych dobrych wiadomości dla Akademii Pomorskiej, ale chciałbym się nieco cofnąć w czasie, bo gdy w dwa tysiące osiemnastym roku, w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku zostawałem wiceministrem nauki i szkolnictwa wyższego, tutaj wraz z władzami uczelni, wraz z całą społecznością akademicką rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób Akademia Pomorska w Słupsku mogłaby się rozwijać, w jaki sposób może powstać skuteczna strategia rozwoju Akademii Pomorskiej, zarówno pod kątem badawczym, zarówno pod kątem dydaktycznym, jak i infrastruktury.
I szczerze mówiąc, po tych pięciu latach, gdyby ktoś wtedy mnie zapytał, czy Akademia Pomorska będzie w takim miejscu jak teraz, nawet w tych najbardziej odważnych snach nie powiedziałbym, że to tak szybko się odbędzie. I naprawdę chciałem pogratulować panu rektorowi i wszystkim członkom społeczności akademickiej, bo w tym czasie udało się stworzyć masę nowych kierunków studiów, udało się niesamowicie rozwinąć infrastrukturę dydaktyczną i badawczą, ale również udowodnić to w kontekście kategorii naukowych. Tutaj mówię właśnie chociażby o prawie, o którym pan wspomniał, kategoria badawcza A, ale również inne kierunki inne badawcze, które również otrzymały wysokie kategorie badawcze właśnie za swoją pracę naukową. Ale dzisiaj tutaj jesteśmy dlatego, że pan premier Mateusz Morawiecki zdecydował, aby Akademii Pomorskiej przekazać dwadzieścia milionów złotych na dalsze działania inwestycyjne w ramach papierów wartościowych. To będą środki finansowe, które między innymi będą służyły inwestycjom właśnie chociażby w tą stację badawczą, o której pan terenową, którą pan, o której pan rektor mówił, w rozwój Instytutu Prawa, ale także innych instytutów i niezbędną infrastrukturę, która będzie do tego służyła. Tak, żeby uświadomić skalę sobie tych środków, my w tym budynku, który jesteśmy tutaj, był jakiś czas temu skończony, to było około dziesięć milionów złotych, które wtedy uczelnia otrzymała. Tu jest kwota około dwudziestu milionów złotych, więc to są pokaźne środki, które mogą wspomóc funkcjonowanie Akademii Pomorskiej w Słupsku. Ja głęboko wierzę, że ta strategia, która była przyjęta kilka lat temu, wtedy nie chciałem używać tego słowa, ale teraz po tych kilku latach jestem w stanie doprowadzić do tego, że faktycznie w Słupsku będzie mógł powstać w przyszłości uniwersytet. I ta droga, którą uczelnia wybrała kilka lat temu, konsekwentnej drogi w rozwoju zarówno ścieżki dydaktycznej, jak i badawczej, przynosi dzisiaj konsekwencje. Dobre konsekwencje. Ja pamiętam wtedy, gdy część osób twierdziła, że Akademia Pomorska w Słupsku ma się zamienić w szkołę zawodową, tak jakby to było zresztą coś złego, też taki pejoratywny charakter temu przypisywano, ale Akademia Pomorska w Słupsku to, co w tej chwili robi, to łączy dwa ważne filary. Właśnie ten filar praktyczny, dydaktyczny, zawodowy, ten, który realizuje się w misji bezpośredniej, dydaktycznej i budowaniu kompetencji dla pracodawców, ale również w tej części naukowej. I właśnie te dwie części tworzą akademię, tworzą uniwersytet. I cieszę się, że właśnie taką drogę Akademia obrała. Nie najłatwiejszą, bo to nie jest łatwa droga, gdy dwa filary równolegle trzeba rozwijać w dynamiczny sposób, ale Akademii Pomorskiej bez wątpienia przez te kilka lat, w szczególności te ostatnie kilka lat to się udaje, oczywiście w szerszej perspektywie przez kilkadziesiąt lat, bo Akademia Pomorska tutaj ma już bardzo długą, dumną historię, która w tej chwili, mam nadzieję, doprowadzi właśnie w przyszłości do tego, tej najważniejszej zmiany, czyli powstania w przyszłości uniwersytetu. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, i to jest te symbolicznie oczywiście przekazane środki dwadzieścia milionów złotych, które pan premier pan
Dziękuję bardzo. Panie pośle, za wsparcie oczywiście.